Proszę bardzo, dla mnie obiad zrób.
Ja mam obiad robić? Kurwa, ja ci tak daję, kurwa, poduszkę, wszystko, ja mam obiad robić? A jo, twoja mać.
A wczoraj co? Dobrze zjadł.
Gospodarz? A o nie, kurwa. Ja jestem tu gospodarzem.
Ty, daj dla mnie parę groszy, ja sobie chcę obiad zrobić.
Gospodarzem jestem, panem.
I zobacz, jak pierdolę.
To ty dla mnie obiad będziesz robić i sprzątać, kurwa.
Kartofle chcę.
I jeszcze, kurwa, powiedziałeś, że tam ktoś narzucił.
Kartofle mam.
Ty chlasz wódkę, piwo, wino i rzucasz tam.
No i co jeszcze?
Tak, ciebie namawiają. Weź pierdolnij tam dalej butelkę. Knur pozbiera. Wiesz, jak nas nazywają? Knur. Tomek, kiedy ty przestaniesz chlać? Bez przerwy mówisz, o jutro, o jutro i łożysz się na poduszkę i tak zakrywasz zamknij mordę!
A czego wy? A czego wyjesz?
Bez krzyku.
Zamknij mordę!
Bez krzyku.
A czego wyjesz?
Zamknij mordę, bo będziesz miał wycie.
Bez krzyku, bo ja nie dam rady krzyczeć.
Ale po łypie. Jeszcze raz. Ja znajdę! A po drugie okulary Wojtka mają być w futerale. Zajebał.
Zajebał i przyszedł, nie?
Zajebał! Kiedy przestaniesz pić? Piwo, wódkę, wina. Nigdy?
A czemu taką nie można?
Zobacz.
Piwko.
Chowasz puszeczki byle gdzie. Nie chcę, ażeby on chlał.
Daj mi powiedzieć jedną rzecz, proszę cię, bo ja nie dam rady krzyczeć. Powiedziałeś, że jesteś tu, przyjedź szybko, bo ty nie chcesz iść do lasu. Podjechałem po ciebie, pod Zodiak. Zgadza się? Powiedziałeś co do mnie? Daj parę złotych, ja tu nie wracam. Nie, Tomku, widzowie po to ci wpłacili pieniążki, nie po to, żebyś ty kurwa chlał, bo jak tylko ty masz po to przyjeżdżać. Ja wiem, nie chcę ci tu siedzieć, okej, no. Ja te pieniądze wszystkie, kurwa, siądę w samochód, zawiozę do domu dziecka i przekażę to, nagram film. Jeśli ty masz tak się zachowywać, bo tak nie może być, jak ty postępujesz. Albo tu żyjecie jakoś razem, się dogadujecie, albo nie.
Doma z nim.
No to nie chlaj tyle. Zobacz, nie było mnie 2 dni i jakoś kurwa wytrzymałeś, nie piłeś.
Nie, pił. Pił. Tylko potajemnie pił.
Proszę.
Potajemnie, tak? Potajemnie chlałeś? Mordę tak chlałeś, bo byłeś czerwony jak buraczek? A ty kurwa co, Tomeczku? No to kurwa, jebany chuju. Chuj jesteś u mnie. Ja ci dałem dach, łóżko dałem, w meliny, bo jesteś mlynarzem. I chuj zajebany, narkotykarzu wybieraj. Albo nie chlasz, albo wypierdalasz dzisiaj. Dom akuratny, bo to dom akuratny. Nie ma buteleczek po piwie, nie ma puszeczek, nie ma opakowań po piwie, nie ma. A tam kurwa ci pokazałem. Znalazłem.
Dobrze.
Bo ty kłamałeś dla jego, że ja nie chlam. A teraz udowodniłem, kurwa. Specjalnie nie sprzątałem, żeby tobie, a tam, co ty mówisz, rzucałeś? Ty rzucałeś po wódce. Masz, kurwa, tam posprzątać dziś. Co do jednej buteleczki? I tu.
Nie dziś.
Wiesz, bo to twoje są buteleczki.